Ja pierdolę, zimno!
Zimno, zimno. Dzień dobry, jest 8 rano. Witamy wszystkich w kolejnym odcinku.
<laughs>
Pięknie szklarnia jest bialutka.
Tak.
Bardzo ładnie wszystko jest położone. Żeśmy skończyli wczoraj o której godzinie?
No, 4:30.
Nie, rozkładać te maty białe.
A maty to kurde, ja już poszedłem o pierwszej.
Jakoś 13, 14 było skończone.
30, 14, no.
Dobra, to zapraszamy na kolejny odcinek. A my z Oharą dzisiaj wieszamy sznureczki. Proszę zobaczyć, Ohara wiesza żółte, ja wieszam białe. Ale to wam pokażemy na jutrzejszym odcinku. Jak idzie robota?
Dobrze, no.
Pokażemy sznurki jutro, żeby wszystko nie pokazywać w jednym odcinku, nie?
Tak, mam nadzieję, że jutro skoczę na te białe już z tobą.
A co, żółte gorzej?
No nie chce mi się w dół patrzeć, już mnie oczy bolą, widzisz.
No widzę, że coś jakiś niewyraźny ma wzrok.
Jakieś rozbieżności dostaję. <laughs>
Dobra, tu jeszcze mamy, to są stare sznurki z tamtego sezonu, co zostały, nie?
Stare, no. No, no.
Zobaczcie, ja wiążę te białe, nie? Ohara wiąże żółte, ale to wszystko będzie jutro, nie?
Tak, dokładnie. Dzisiaj coś innego wleci.
Dobra, to lecimy na przerwę.
Tak.
Bierz swój motor.
<laughs>
Cześć Dawid.
Cześć Kamilu.
O, jaki miły przed kamerą, ty, tak to mnie wyzywa. Co jemy?
Poczusia.
Poczusia.
Oli boli.
Zobaczcie, tutaj już część pracowników wkłada wężyki i tutaj już są pięknie powkładane. Możecie sobie zobaczyć. O. I tu idzie cała gromada ludzi, która będzie wkładała wężyki. O, haraje holenderskie polczki, co pokazywałem na odcinku, tak zwane oliboli.
Tak. Oczywiście. Chodź pokażemy, o co chodzi z tymi pierścieniami. Jak wiecie, co roku są układane nowe. Te z tej bolsi czasami jest tak, że nie pasują wężyki. Jak wiecie, tu potem przychodzi doniczka z plantem, ona jest takiej wysokości. I te wężyki muszą być jak najbliżej tych kostek, żeby potem łatwiutko szło wbić tego druplasa. Ten już by był za daleko, dlatego on jest zaginany i nakładana na niego jest podkładka, żeby się trzymało, żeby wody nie puszczało. I wtedy ten wkładamy tu. Jak w przyszłym roku na przykład się zmieni, no to wyciągamy tą podkładkę, wkładamy ten wężyk, a zakładamy podkładkę na przykład tutaj. Tak to wygląda.
Wiesz co, jeden jeszcze z widzów pytał, po co są te żyłki. Mógłbyś wytłumaczyć?
Te żyłki trzymają całe te rynny.
Przegryź, przełknij.
Przepraszam.
Spokojnie, mamy czas. Wszyscy już pracują, my nagrywamy. Zobaczcie, obóz pracy normalnie. Wszyscy pracują, my nagrywamy.
Lekker.
Warum lach je dan?
Hej Pablito.
O co chodzi z tymi żyłkami? Wytłumacz naszym widzom.
Zobaczcie, moi drodzy. Ta rynna cała wisi na tych żyłkach. Tu są takie haki, na czym trzyma się cała ta rynna. I jak wiecie, z tyłu jest odpływ, więc przez całą rajkę idą te żyłki i one muszą być... <laughs> I one muszą być... Tu jest najwyższy punkt, a tam jest najniższy punkt. Że co hak?
Czyli muszą być tak lekko pochylone.
Tak, jest lekki spad, że ta woda nie płynie w tamtą stronę, tylko płynie tam do tyłu. Tu jest taka śrubka z dołu, którą się reguluje wysokość. Widzicie? No tu się reguluje, żeby ta woda po prostu spływała tam, a nie w stronę betonu na przykład, nie?
No i dobra, to mamy wyjaśnione. Słuchajcie, myślę, że wskoczymy tutaj na chwilę do naszego kolegi z Portugalii.
O! Tu są nowe wężyki, bo wiadomo, jak odkurzamy, to czasami jakieś wypadną, odkurzacz zawinie i wtedy jest lipa, więc zakładamy nowe.
Jakby brakowało. I teraz zobaczymy, jak robi to specjalista z Portugalii. Goeiedag, manier.
Goeiedag. Alles goed?
Goed, mooi werk?
Echt mooi werk.
Echt mooi werk. Zobaczcie, to jest normalnie praca biurowa.
Kota, ale ma zitten.
Ja.
Hulankę i pad? 40 minut?
Ik weet niet, niet kijken.
Ja nie kajkę.
Adrian się pytał, ile czasu robi Rajko. Mówi, że nie wie, że nie zwraca na to uwagi.
Szczęśliwie czasu nie liczą, jak to się mówi, nie?
No właśnie.
Ale widzicie, sobie na spokojnie jedzie, wbija patyczki. Goeie werk, toch?
Ja, goede werk.
Mooi man.
Niet
Okej, dan sukces.
Dankjewel.
Bye, bye. No i widzicie, Paulo pozytywny człowiek. Dobra. To co? Jedziemy dalej, nie?
Lecimy dalej, no jak, kurczę. Pup, pup. <laughs> Nie ma co, baj na weekend.
Właśnie, jeszcze jeden dzień weekend, ludzie!
Tak jest. O, jadą tam na maszynce.
Dobra, tam myją zasłony. Może za chwilę uda się nam pokazać. No i doczekaliśmy się, 16:30. Zobaczcie, jak jest szaro. Żaluzje są rozsłonięte, bo będą też myte. Tutaj chłopaki Marcin z Dawidem wymieniają nogi cały czas. Zobaczcie, zamówił szef kilka palet. Także chłopaki codziennie wymieniają i używają do tego takiego sprzętu. To jest taki podnośnik, że podnoszą całe rury i wtedy sobie na spokojnie wymieniają. A teraz wam pokażę, jak wyglądają te pognite. Zobaczcie, no mają rok. Wiadomo, tam jest woda, to robi się korozja. Zobaczcie, to wszystko jest pognite do wyrzucenia.
No nieciekawie to wygląda, tak? Często są takie przypadki, że najedziesz wózkiem i to pęknie. Dlatego raz w roku wymieniamy właśnie na takie nowe. Ale to rok czasu i one się dają, bo ogólnie ta szklarnia jest położona na bardzo wodnistym terenie. Szef mi kiedyś gadał, że oni tu ogromny problem z wodą mają i no nie wiedzą, jak to naprawić. Muszą po prostu cały czas wymieniać. Jednego roku przyjechało 60 ton piachu i żeśmy zasypywali piachem tam, gdzie była woda, tam, gdzie były dziury. Ale ta woda dalej się przebija i dlatego tak to gnije. Jakoś dajemy radę. Ale wiadomo, ci nie wszyscy też mogą robić na wysokości, bo ludzie się boją, nie? I zobaczcie, tymi wózkami zamontowali takie dysze i za pomocą tych wózków one same jeżdżą. Może jutro mi się uda nagrać, to wam pokażę. I one myją te zasłony. Pierwszy raz od 10 lat widzę, żeby zasłony myli. Nie wiem czemu, ale mówią, że spróbują. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tylko on mi mówił, że one dopiero będą czyste po paru dniach, jak ten środek tam zostanie i wybieli to. Tam jest chlor, różna taka mieszanka. I jeszcze pytali się widzowie, co ile wymieniamy tą folię w rajkach. Ja chciałem wam powiedzieć, że to nie jest folia. To jest taki materiał, tak jakby płótno i pod tym dopiero jest folia. I taki materiał wymienia się co 10 lat na papryce, a z tego co wiem na pomidorach i na ogórkach to mają folię. A mamy właśnie takie płótno, je się odkurza. One są ubrudzone, wiadomo, że to do idealnego stanu nie wyczyścisz, nie? Ale mówię, jest płótno, pod tym jest folia i raz na 10 lat wymienia się te płótno. Kiedy żeśmy wymieniali, szkoda, że tego nie nagrałem, może uda się. No nie wiem, może uda się, bo... Nie, no tam jest nowa szklarnia, raczej tego nie zobaczycie. Musiałbym nagrać gdzieś, jak budują szklarnię, to wtedy by mi się udało. Także wężyki, widzicie, powkładane. Ja zbliżam się ku końcowi. Widzimy się jutro, trzymajcie się. Miłego czwartku. Jutro zaczynamy weekend, także jutro jeszcze jeden dzień pracy i mamy piąteczek. A i chciałem wam wszystkim podziękować razem z Oharą za wczorajsze komentarze pod filmem, za wasze wsparcie. Nie spodziewaliśmy się, że aż tyle widzów jest za nami. Serdecznie dziękujemy. I do jutra. Trzymajcie się.